Cześć, po raz kolejny witam Was w nowym odcinku NaPoboczu. A co tym razem zdarzyło się w motoryzacyjnym świecie? Tak wygląda nowa Mazda 6. Tak będzie wyglądać nowa Kia Sportage. Tak będzie wyglądać nowy super samochód Lexusa. To chiński van mający konkurować z ID Buzzem. Tak zamykać będzie fabryki Volkswagen, a to jest ich nowa terenówka. A to wszystko w najnowszym odcinku motoryzacyjnych newsów napoboczu, które powinniście już teraz subskrybować, jeżeli chcecie tylko dostawać informacje o każdych odcinkach pojawiających się w tygodniu. No i przechodzimy do odcinka. A na sam początek tak wygląda nowa Mazda 6. No, tak naprawdę Mazda EZ-6. I nowa EZ-6 to tak naprawdę chiński Changan Deepal L07 wyglądający jak Mazda, czyli charakteryzujący się z zewnątrz wpływami stylistycznymi filozofii Kobo. Sedan ma opływową sylwetkę, do tego ładnie wyglądające przednie reflektory LED połączone z błyszczącą atrapą chłodnicy. Stylu dodają bezramkowe okna w bocznych drzwiach, a także panoramiczny szklany dach i aerodynamiczne 19-calowe aluminiowe felgi. Wybierając wyższe wyposażenie dochodzi także aktywny tylny spoiler. Jeśli chodzi o wymiary, to Mazda EZ-6 bądź EZ-6 mierzy na długość 4,9 metra przy rozstawie osi wynoszącym 2,9 metra. Z kolei sprzedawana na europejskim rynku Mazda 6 mierzyła na długość 4,8 metra przy rozstawie 2,8 metra. EZ-6 jest zatem większa, choć nie przestronniejsza od spalinowego odpowiednika. Jest także o 5 mm dłuższa od Toyoty Camry i ma dodatkowe 7 cm rozstawu osi. We wnętrzu znalazła się minimalistyczna deska rozdzielcza z ekranem za kierownicą oraz dużym doklejonym ekranem systemu multimedialnego. Ten ma przekątną prawie 15 cali. Wyższe wersje wyposażenia dorzucają podgrzewaną kierownicę, podgrzewane i wentylowane przednie siedzenia czy 64 kolory podświetlenia nastrojowego oraz 14-głośnikowy system audio Sony. Choć Mazda początkowo twierdziła, że nowy EZ-6 będzie oferowany zarówno w wersji elektrycznej, jak i hybrydowej, to finalnie w chińskich salonach wylądowała opcja napędzana silnikiem elektrycznym o mocy 258 koni 320 Nm. Auto zasilane jest akumulatorem o pojemności 56 lub 69 kWh i pozwala na przejechanie na jednym ładowaniu od 480 do 600 km według normy CLTC. Jest jednak wariant, który może klientów bardziej zainteresować, a mianowicie opcja z range extenderem w postaci wolnosącego silnika 1.5 czterocylindrowego o mocy 94 koni, ładującego 218-konny silnik elektryczny. Do tego w zestawie jest jeszcze akumulator o pojemności 18,9 kWh lub 28,4 kWh. Mniejszy z akumulatorów osiąga zasięg 105 km, podczas gdy ten drugi oferuje 160 km. Co ważniejsze, dzięki range extenderowi całkowity zasięg przekracza nawet 1300 km.
A jeśli mówimy o nowościach, to tak będzie wyglądać nowa Kia Sportage. Piąta generacja Kia Sportage została zaprezentowana w 2021 roku, w związku z czym lifting w połowie życia pojawi się już za moment. Póki co ruszyła kampania teaserowa prowadzona przez koreańskiego producenta. Dzięki temu wiemy, jak ten samochód będzie wyglądać po liftingu i zmieni się mocno. Największe modyfikacje ujrzymy oczywiście w przednim oraz tylnym pasie oraz we wnętrzu. Przód wydaje się teraz bardziej muskularny dzięki ostrzej pionowo ułożonej parze reflektorów i przerobionej atrapie chłodnicy, która nadaje bardziej dojrzały wygląd. Z profilu zmieniło się oczywiście bardzo niewiele, natomiast z tyłu znajdziemy klosze lamp z nową sygnaturą LED. Ogółem stylistyka modelu po liftingu będzie bardziej minimalistyczna i żywo odnosić się będzie do elektrycznych modeli marki jak EV3 oraz EV9. Na desce rozdzielczej pojawi się duży zakrzywiony wyświetlacz z ulepszonymi elementami sterowania oraz dwuramienną kierownicą. To lifting, zatem warstwa techniczna nie ulegnie większym zmianom. Otrzymamy te same układy napędowe co w Hyundaiu Tucsonie z niewielkimi ulepszeniami pod kątem wydajności. No i nareszcie doczekaliśmy się. Lexus pracuje nad swoim nowym super samochodem bądź swoim nowym super coupé, które będzie stało na szczycie gamy modeli i będzie to prawdopodobnie następca LFA. Oto przed Wami najnowszy Lexus jeszcze w maskowaniu. Na drogach publicznych pojawiły się zakamuflowane prototypy Lexusa LFR, czyli duchowego następcy kultowego Lexusa LFA. Auto zachowuje proporcje wyścigowego brata GT3, a stylistyka jest ostra i zadziorna. Posiada długą, wydatną maskę, jak w Dodge'u Viper i Mercedesie SLS. W przednim pasie wyróżniają się agresywne wloty powietrza, które pojawiają się także na masce. Z tyłu zniknęło również nadwymiarowe aerodynamiczne skrzydło, a na jego miejsce zamontowano na stałe umieszczony mniejszy spoiler. Przeprojektowany tylny dyfuzor mieści 4 końcówki rur wydechowych. Co ciekawe, testowane są dwa różne ustawienia tylnego spoilera, co pokazuje, że Lexus wciąż eksperymentuje z aerodynamiką. Nowy Lexus LFR otrzyma do napędu hybrydowy układ oparty na silniku V8. Takie połączenie może skutkować mocą od 650 do ponad 800 koni mechanicznych. Nowy Lexus LFR będzie konkurował z Mercedesem AMG GT Coupe, Astonem Martinem Vantage, Lamborghini Temerario oraz hybrydowym Ferrari 296 GTB. A oto chiński van, który ma zmierzyć się na rynku chyba z Volkswagenem ID Buzz, ale jest bardziej odlotowy i ciekawszy. Oto Zeekr Mix, który z zewnątrz pozornie wygląda zupełnie normalnie, ale kryje w sobie przestronne i ciekawie zaaranżowane wnętrze oraz ma interesujące drzwi. Drzwi, które rozsuwają się zupełnie jak szafa z IKEA, a w ten sposób dostajecie dostęp do wnętrza pozbawionego słupka B o szerokości 1,5 metra. Zdaniem chińskiego producenta to idealny kompromis pomiędzy vanem, busem oraz nawet kamperem. Zeekr Mix posiada z przodu charakterystyczny ciemny panel, który w rzeczywistości jest wyświetlaczem składającym się z 1960 diod LED i pozwala na wyświetlanie wzorów i wiadomości.
We wnętrzu znajdziemy 15-calowy ekran systemu multimedialnego oraz 13-calowy ekran za kierownicą. Przednie fotele kierowcy i pasażera obracają się, a tylną kanapę można przesuwać. Dodatkowo we wnętrzu znajdziecie jeszcze stolik. Samochód zbudowany jest na platformie podłogowej SEA-M i oparty na instalacji 800V. Bateria ma pojemność 76 oraz 102 kWh. Ta większa pozwala na przejechanie w okolicach 700 km na jednym ładowaniu, przynajmniej według producenta. Napęd realizowany jest przez silnik o mocy 421 koni mechanicznych. A teraz o czarnych chmurach nad koncernem Volkswagena oraz obowiązkiem cięć. Jeszcze niedawno wspominałem również w odcinku NaPoboczu, że niemiecki koncern znalazł się w katastrofalnej sytuacji i musi szybko reagować, jeśli nie chce utracić płynności. Jeśli nie pamiętacie, to zapewne dlatego, że nie oglądaliście tego odcinka, a nie oglądaliście, bo nie macie klikniętej subskrypcji, dzwoneczka i filmy nie pojawiają się Wam w powiadomieniach. Zróbcie to już teraz, bo nadal ponad połowa z Was tego nie robi. Według najnowszych doniesień Volkswagen musi zamknąć nie dwie, a trzy fabryki w Niemczech i zwolnić dziesiątki tysięcy pracowników. I to nadal nie jest ich ostatnie słowo w tej sprawie. Zdaniem szefa Rady Zakładowej Volkswagena te ruchy to nie, jak to ujął, potrząsanie szabelką w rundzie negocjacji zbiorowych, a początek wyprzedaży w Niemczech. Oprócz zamknięcia zakładów firma potwierdziła plany obniżenia płac o co najmniej 10% oraz zamrożenia niektórych w latach 2025 oraz 2026. Oprócz tego, co dzieje się w Niemczech, warto zwrócić także uwagę na resztę Europy. Przykładowo zakład produkujący Audi Q8 e-tron w Brukseli prawdopodobnie zakończy produkcję auta nieco wcześniej, ponieważ popyt znacząco spadł. Tymczasem w USA Volkswagen zaprezentował pierwszy samochód nowej wskrzeszonej marki, oto Scout, który powstał w Stanach, będzie produkowany w Stanach i będzie tam też sprzedawany. Dostępny jest w dwóch wersjach jako SUV, czyli Traveler, oraz Pickup, czyli Terra. Problem jest jeden – napęd, a napęd jest elektryczny. Stylistycznie to petarda. Kanciasty samochód inspirowany klasykiem motoryzacji może się podobać. To bezpośredni konkurent Riviana, z którym zresztą Volkswagen współpracuje. Wnętrze również mimo zastosowania dwóch ekranów na desce rozdzielczej oraz minimalizmu prezentuje się dobrze. Z przodu możemy mieć oddzielne fotele, a możemy też zamówić łączoną kanapę jak w starych oldschoolowych autach z USA lub Citroenie C4 Cactus pierwszej generacji. Nowy Scout to wielki samochód. SUV Traveler mierzy na długość 5,2 metra i ma ponad 3 metry rozstawu osi. Z kolei pick-up mierzy już 5,8 metra i ma 3,7 metra rozstawu osi. Auto zbudowane jest dookoła instalacji elektrycznej 800V, a zasięg na jednym ładowaniu ma wynosić w okolicach 560 km. Firma ma jeszcze asa w rękawie w postaci wariantu EREV, czyli Extended Range Electric Vehicle, który jest niczym innym jak generatorem ładującym akumulator i przedłużającym zasięg. Dzięki niemu zasięg wzrasta do 800 km. Co o nim sądzicie? A skoro jesteśmy przy cięciach i zatrzymywaniu produkcji w wykonaniu Volkswagena, to warto też wspomnieć o innym ogromnym koncernie działającym w Europie, czyli o koncernie Stellantis, czyli kolejny etap tej telenoweli przed Wami. Stellantis zmaga się z niską sprzedażą nie tylko w Europie, ale na całym świecie, a rosnące niesprzedane zapasy zaczynają być problemem. Dlatego tym razem fabryka w Detroit, w której produkowane są modele Jeep Grand Cherokee oraz Dodge Durango, zaprzestanie produkować samochody w tym tygodniu do 1 listopada.
Rzeczniczka grupy przedstawiła to jako ruch strategiczny, mający na celu dostosowanie produkcji do sprzedaży. Z kolei pod koniec września Stellantis rozwiązało umowy 142 pracowników dodatkowych, a także zwolniło 69 pełnoetatowych. To nie koniec, gdyż w fabryce Detroit Assembly Complex Mac kolejni pracownicy stracili pracę. No i to tyle na dzisiaj. Dzięki za Waszą obecność. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Napiszcie, co sądzicie o newsach przedstawionych w tym materiale. No i widzimy się w piątek w najnowszym odcinku NaPoboczu. Cześć!